Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak zrobić, żebyście byli słyszeni na Facebooku przez drugiego rozmówcę albo więcej rozmówców. Zależy, jesteście na grupie, rozmawiacie po prostu jako konwersacja w dwójkę. Ok, tak więc tak będzie wyglądał ten filmik. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza, a ja postaram się rozwiać wasze problemy. Tak więc pierwszy z sposobów, aby sprawdzić, czemu was nie słychać na Discordzie, jest po zalogowaniu się na Discorda, kliknięcie tutaj w to koło, User Settings i wybranie opcji, która jest w Voice Video. Voice Video, schodzimy tu. Tutaj mamy właśnie ustawienia Voice Settings. Jak widzicie, mikrofon mam tak ustawiony, że mnie słychać. Możecie zwiększyć także słyszalność, może dlatego, że macie zbyt cicho, to was nie słychać. zero decybeli. Maksymalna ilość. Nie, czekajcie, ja sam nie. Minus, minus zero. Nieważne. Voice Activity, push to talk, ok. Tutaj możecie zmienić sobie mikrofon, jakim chcecie rozmawiać, bo może po prostu macie zły. Jak widzicie, ja mam tutaj wiele opcji. Mam mikrofon przez słucha, przez słuchawki, który jest badziewiem i tylko szumy są. I mam mikrofon Yeti, Blue Yeti, który jest tak naprawdę najlepszym mikrofonem na świecie. No, do nagrywania do wszystkiego jest bardzo dobry. Jeszcze jest jakiś tutaj mikrofon pod, od kamerki, voice mod. Tak, i tutaj jeżeli też jest problem, czemu nie słyszycie rozmówcę, to musicie wybrać, przez co możecie słuchać. Możecie na przykład e, macie słuchawki i głośniki, co nie? Głośniki macie słuchawkę, su, <laughs> głośniki, głośniki macie włączone, słuchawki macie wyłączone. A ustawiliście sobie, żeby było was słychać przez słuchawki. To może być też podpowiedź. No, tutaj macie test mikrofonu. Tego w ogóle nie sprawdzałem. Musi coś, musi coś pobrać. No, test wideo. Kamerka, dobra, nieważne. No, i tak to wygląda. To wygląda. Możecie tutaj także o, usunąć szumy.
Dobra. Acho. Dobrze. I wiecie co? Mm, to jest największy powód. Innym powodem jest zobaczenie, sprawdzenie, czy macie dobrze podłączony mikrofon. Zobaczcie, może to jest po prostu prosty powód. Źle podłączony mikrofon, może po prostu yy, nie macie wgranych sterowników najnowszych od dźwięku. Menadżer urządzeń. Gdzie jest menadżer urządzeń? Menadżer urządzeń i tutaj macie o, kontroler dźwięku wideo gier i gdzie możecie zobaczyć, co macie, co macie podłączone. Czy macie dobrze podłączony mi-, mikrofon. Ja mam. Sterowniki, szczegóły sterownika, ale tutaj nieważne. Ok. Jak co, to odinstalowujecie i zainstalowujecie jeszcze raz. Dobrze, i to tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem Wam. Jak co, to napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Cześć, pa.